Dałby mi szef zaliczkę?
Znowu? Przecież to już trzecia zaliczka w tym tygodniu.
Wiem, szefie, ale dziewczyna upatrzyła sobie złotą bransoletkę za 1000 zł i brakuje mi stówkę, żeby jej kupić.
Ile?
1000 zł, panie Ryszardzie, ale czego się nie robi dla miłości.
A ty, młody, co, dzisiaj nie spałeś?
A, bo panie Henryku, jeszcze zacząłem sobie dorabiać w piekarni.
Po co ci jeszcze ta fucha w piekarni?
A, bo moja upatrzyła sobie taką torebkę i mówiła, że jak jej kupię, to będę jej najukochańszym chłopakiem na świecie.
To ile ta torebka?
5000 złotych.
Ile? To z czego kurwa ta torebka? Ze złota?
Nie, zwykła torebka, tyle że markowa, to kosztuje.
A zamoczyłeś chociaż?
Ale co zamoczyłem, panie Ryszardzie? Bo nie rozumiem.
No wiesz, czy już było z nią ten teges?
No gdzież takie sprawy? Na razie nie.
A za cyca chociaż żeś złapał?
Nie, jeszcze nie.
A za dupsko?
Nie, ale mówiła, że jak jej kupię tą torebkę, to w ramach podziękowań mocno mnie przytuli.
Przytuli? A co ty, kurwa, misio jesteś, żeby cię przytulała?
Przytuli, ale kasę od niego i prezenty.
Chciałeś panio, to teraz jebaj na nią.